Jeszcze trochę.
Jeszcze trochę.
Wytrzymajmy jeszcze 2 tygodnie.
Tylko ta wiosna też mogłaby przyjść, bo albo śnieg, albo słońce, a nie to, co jest teraz. Dramat jakiś. Dramat.
Tu narzekać przyszedłeś?
Nie narzekać, po prostu chcę bardzo płynnie przejść do pierwszego tematu. Ale najpierw intro. To znaczy logotyp, bo wciąż intro nie mamy. W zeszły weekend odbyły się pierwsze wyścigi łupów pod nazwą Silesian Drone Racing League Whoop Race Number 1. No i byłem.
Byłeś.
Byłem.
Fajnie?
Spoko. Chciałem powiedzieć, że to były najlepsze zawody łupowe, na których byłem.
W tym roku. <laughs>
Nie, w życiu. Ja byłem na dwóch, także <laughs> mam porównanie.
No to na pewno czyni to z ciebie eksperta i krytyka zawodów już, nie?
Może nie od razu eksperta, ale osobę, która może już porównać coś do czegoś. To było ekstra. W ogóle wiesz, twoja pierwsza myśl, jaka ci przychodzi do głowy, jak słyszysz 30 dorosłych chłopa w bawialni dla dzieci w niedzielę wieczorem.
No. <laughs>
Były dziewczyny. Nawet jedna brała udział, kobieta, trzeba powiedzieć sobie jasno, w takich zawodach i skopała dupę 15. Gdybym brał udział, to by skopała dupę 16. <laughs> Była szósta na 21 osób startujących, jedyna kobieta. Ja nie startowałem, ale się szykuję do następnych zawodów. One się odbędą w Szczecinie z końcem lutego. I czemu mówimy w ogóle o zawodach, które się odbyły, a nie tych, które się odbędą? Bo z tych, które się odbędą, nie mamy jeszcze materiału wideo.
Tu Katowice, tu Szczecin, tak daleko, nic w Krakowie.
W Krakowie to się zorganizuje, tylko trzeba najpierw się popatrzeć, jak to zrobić porządnie. Nie jest takie proste, jakby się wydawało. To nie jest tak, że puszczasz 4 gości i se latajcie. To jest cała drabinka, to jest sprzęt, weryfikacja, spoterzy, tor, na którym zadbasz o to, żeby zasięg był na całym torze. To weryfikacja mocy nadajników, dać im jeść i pić.
Jeszcze karmić chcesz?
Dać im opcję kupienia sobie jedzenia chociażby, wiesz, nie?
O!
<laughs> O, właśnie sklepik. Dać opcję kupienia części <laughs> do naprawy drony. To jest parę, wiesz, jest parę rzeczy, o które trzeba zadbać i to wszystko się szkicuje w głowie, jakoś tam układa, ale trzeba być na kilku takich zawodach, żeby móc sobie to w głowie poukładać. Zrobimy w Krakowie, zrobimy. Byłem wczoraj w Muzeum Gier Wideo. Byłeś?
<laughs> Słyszałem, ale nie byłem.
Co? <laughs> Zarąbisty temat.
Mógłbyś tam siedzieć dłużej, tak?
Znaczy nie o to chodzi, mógł tam latać ogólnie. Jak zobaczysz, ile tam jest światełek, kolorów,
Tak, no.
No nie mów, że nie odpaliłeś drona.
No nie, no gdzie? W muzeum? Bez pozwolenia.
Na przypale albo wcale, nie?
W każdym razie zawody łupowe, fajny temat.
Powiedziałeś, gdzie kolejne będą?
W Szczecinie. Pod koniec lutego, chyba 28. Wszystkie szczegóły wrzucimy w opisie, jak się pojawią publicznie dostępne. W ogóle chyba trzeba będzie wyczarterować jakiś, wiesz, PKS z Krakowa.
Ale
Są loty po 700. I nie problem w tym, że już nawet te 700 zł, bo to jest tak jak cena paliwa.
w tej chwili, no to jeszcze VAT-u już nie odliczysz tyle co kiedyś.
Tylko większym problemem jest to, że lecisz w sobotę, wracasz w niedzielę. Definitywnie taniej będzie zatankować jedno auto i zabrać nim 7 osób niż 7 lotów.
No jak was tylu jedzie, taki kawał, 7 chłopów do kolejnej bawialni. Zróbmy to jeszcze raz!
Z zabawkami, nie? W tym, <laughs> w plecaczkach. <laughs> Dobra. A teraz tematy poważniejsze. W sensie większe. W sensie
Przejdźmy z tych małych dronów.
do takich, co będą ludzi wozić. Ponieważ jest sobie taka firma, nazywa się Overair, która planuje stworzenie statku powietrznego będącego w stanie przewieźć 5 pasażerów. I jak zwykle, czemu o tym mówimy? Bo tak, słyszeliśmy o samolotach.
Tak, są takie rzeczy.
Ten będzie napędzany 4 wirnikami i będzie elektryczny. Także wpisuje się w koncepcję programu. Będzie takim większym dronem, tylko że skoro będzie miał operatora, to już nie będzie dronem.
Dokładnie. Jest to kwadrokopter, również można powiedzieć.
Ze zmienną geometrią śmigieł, bo to w ogóle jest ta nowość w tym wypadku.
O.
Firma Overair podchodzi dość ciekawie do sposobu zarządzania.
Mogli wykorzystać rzeczy, które już są.
Tak, na czym polega problem z tymi pojazdami elektrycznymi?
Mhm.
Bateria. Nie potrafimy zmagazynować na chwilę obecną większej ilości energii, żeby użyć jej do przemieszczania się, także trzeba podejść do tematu od zadniej strony.
No.
Zużywać tej energii mniej.
No ale jak?
No tak, no po to i oni właśnie mają pomysł.
No wiesz.
Widziałeś filmik, sami go pokazałeś.
Widziałem. Mhm.
Testują śmigła, mocując je do ciężarówki i w ten sposób testują śmigła, mocując je do ciężarówki.
I jeżdżą z nią po pustyni. <laughs> To jest w ogóle...
Zresztą ja nie wiem, czy można uznać taki test za udany, skoro ciężarówka się nie oderwała od ziemi, nie?
No ja też nie wiem. Ale wiesz, oni sprawdzają go w dwóch płaszczyznach, nie? Te śmigła, ponieważ no to ma być statek powietrzny, który pionowo startuje i ląduje i potem się przemieszcza.
I zmienna geometria śmigieł ma pozwalać na to, że mniejsze obroty będą wymagane do zawisu.
Czyli po prostu będzie spadał.
Nie, będzie wolniej się kręciło, a on będzie właśnie nie spadał. Na tym polega cała ta idea.
No wiesz, z założenia zawsze sobie wyobrażasz, że śmigła się kręcą wolniej, to po prostu spadasz w dół, nie?
I teraz możemy płynnie przejść do kolejnego tematu. W ogóle tu ty będziesz montował ten odcinek, to możesz tu jakieś gwiazdki zrobić.
<laughs> Coś zrobię zaraz, wiesz?
<laughs> Bo skoro to jest przyszłość, widziałeś przeszłość, widziałeś, jak sobie radzi dron na śmigłach wymyślonych 500 lat temu przez Leonarda.
Przez kogo? DiCaprio?
Tak. <laughs> Da Vinci.
No to coś mi to mówi, to ten od Monalizy i...
To był całkiem łebskim gościem, się okazuje.
Coś tam chyba o nich mówią w szkołach, nie?
Skoro 500 lat temu wpadł na pomysł, jak napędzić statek powietrzny i w tym momencie zostało to sprawdzone i wygląda na to, że się udało, że działa. Koncepcja działa.
Mógł to zrobić już wtedy, nie?
Kto mu...
Trzeba było znaleźć 4 wariatów, którzy by to <laughs> kręcili ręcznie.
Na uniwersytecie w Maryland powstał dron, który zamiast śmigieł napędzany jest śrubami przypominające śruby Archimedes. Na pomysł, aby w ten sposób prowadzić w ruch statek powietrzny, wpadł właśnie nie nikt inny jak sam Leonardo da Vinci. O tym, jak to założenie było absurdalne, czy mogło się wydawać absurdalne, niech świadczy zdziwienie samego konstruktora, gościa, który wydrukował sobie te śmigła, założył je na drona i to się oderwało od ziemi. Wiesz, co powiedział? O! <laughs> Też się zdziwił.
To lata, nie?
No właśnie, jest nawet filmik, jak to lata. Gównianie to lata, ale lata. Czy można powiedzieć, że mniej więcej tak jak każdy Ishin kupiony na Bangudzie. <laughs> Jakoś się odrywa. No, po prostu lata.
Lata, lata. No gwarancji nie zgłosi, no lata, lata. <laughs> Źle lata, ale lata. No. Natomiast no, patrząc na to wszystko, że to było wynalezione 500 lat temu, gdyby tylko były silniki albo 4 ludzi, którzy by się odważyli na to. <laughs> Świat należy przecież do ludzi odważnych, więc no, mogliby przejść do historii. Pierwszy ludzki dron. <laughs>
Tylko wiesz, bo tam rozumiem, że to była bieżnia. T.
Nie, korbka.
A, korbka. A, no korbka, no tak.
No takie to proste, nie?
Bo oni musi naprawdę szybko biec dookoła, <laughs> żeby tą śrubą kręcić. Na tyle szybko, że to się oderwało od ziemi. Ale korbka?
Drewniana. Co się może stać, nie? Bambusowa. <laughs>
Widzicie? RX Loss bawi i uczy.
Kto by pomyślał? Przejdziemy w takim razie z kategorii. My jesteśmy jako nauka teraz, czy technologia?
Czy blogi?
Nie wiem, chyba jesteśmy nauka i technologia teraz. To musimy przejść na rozrywkę, czy...
Nauka.
Znowu? Kurde.
Jesus. No to było mądrze, to teraz będzie głupio. Karol, odpowiedź na pytanie, po co powstał Instagram?
Do wrzucania zdjęcia psów czy jedzenia? Jakoś tak.
No to też, ale cała idea Instagrama była taka, żeby na
Żeby każdy mógł sobie obrobić prosto zdjęcie.
byle jakie zdjęcie nakładało się filtr, żeby ono wyglądało bardziej retro, bardziej jak z analoga. I ty możesz nie pamiętać pierwszych zdjęć Instagrama, ja pamiętam. Ja miałem. Było to strasznie śmieszne.
No nie miałem Instagrama od początku, faktycznie masz rację. Nie interesowało mnie to.
Ja miałem Instagrama na iPhone 2, wtedy kiedy Instagram był jeszcze exclusive for iOS.
I co z tego Instagrama wyniosłeś? Bo coś mi przygotowałeś.
Tak. Trafiłem dzisiaj na filmik gościa, który Poszedł o krok dalej. Chcąc mieć analogowy feel zdjęcia z drona, zamontował do drona analogowy aparat.
Mhm.
Patrz na to. Wiesz, co jest w tym wszystkim najśmieszniejsze? Nie wiesz, bo skąd masz wiedzieć, bo się nie interesujesz czymś takim. Jak to wygląda na pierwszy rzut oka? No gość montuje sobie do piątki, czy tam siódemki, no właśnie, bo to ma jakieś dłuższe ramiona, patrząc z proporcji.
Siódemki.
Nie, to na pewno nie może być piątka. No spójrz na Air Unit.
Mhm.
Spójrz na to, to jest śmigło jest piątka, a rama jakaś siódemka, no.
Śmigła piątka, ale rama jest siódemka. A to tylko dlatego, żeby ten aparat po prostu go no, nie obcierać o niego.
Swoją drogą można było sprawdzić. <laughs> Chimera 7, dron.
No, tak wiesz. Czasem ludzie dodają coś do opisów, a inni ludzie tego nie czytają na przykład, nie?
Kamera Olympus Mju 1. Miałem taki aparat, dostałem na komunie.
Wiesz co, nie ja, mój brat dostał dokładnie.
Starszy?
<laughs> Młodszy brat.
Młodszy.
<laughs> Młodszy brat dostał dokładnie taki aparat na komunie. Czy to ja dostałem?
No to jakby go zachował, to mógłby teraz tyle kasiory mieć, bo ten aparat Olympus Mju jest warty więcej niż GoPro 7 czy GoPro pewnie niektóre <laughs> ósemki bardziej styrane. Patrz na Allegro. Używany, w pełni sprawny, 35 mm f3,5. Cena?
829 zł.
Dlatego te zdjęcia tak wyglądają, jak wyglądają, bo cecha tego aparatu?
Obrobił w Photoshopie, no co ty mówisz, nie?
No na pewno, swoją drogą też, bo sam bym tak zrobił, ale główna cecha tego aparatu?
Na pewno.
Zarąbista optyka. Dlatego on niewyobrażalnie trzyma cenę. Pamiętam, jak ze 3-4 lata temu trafiłem na ten aparat po raz pierwszy. W ogóle aparat pewnie jest, nie wiem, 10-15-letni.
Mhm.
Swoją drogą. Aparat zaprezentowany został w 91 roku. Jest starszy od ciebie?
Tak. <laughs> No. Coś jeszcze? Dziadku? <laughs>
Ale dwójka już nie.
Dwójka już nie.
No, uff. I obecnie 31-letni aparat analogowy typu małpka kosztuje 800. Da się za mniejsze pieniądze kupić lustrzankę Canona. Analogową. <laughs> Cyfrową.
Cyfrową, <laughs> cyfrową.
W każdym razie efekt kozak. Zdjęcia kozak. Widać, że robił to ktoś, kto ma o tym jakiekolwiek pojęcie.
No tak. No widać, że profesjonalny wydruk widzisz.
I chyba z karbonu.
Wydrukowane, dołożone serwo, które miało po prostu wyzwalać migawkę. Takie było tego główne założenie i jak widać, da się.
Petarda. Dla mnie bomba.
Masz ochotę wydać 800 zł na nową kamerę do drona FPV. <laughs>
Miałem w planach na Cineliftera założyć jakąś kamerę 7 mm i pofrunąć sobie, wiesz. Ale, o, swoją drogą, zobacz. To są zdjęcia z pełnej klatki. Z drona FPV. I to nie z Cineliftera. Ale no, ten, jak widziałeś te zdjęcia, kozak. Bo po prostu dobry film, dobry negatyw ma dużo większą dynamikę, rozpiętość tonalną niż każde GoPro, czy takie, wiesz, Maviczki, Autelki, czy inne tego typu. Dobra, kończmy tym, myślę.
Kończmy tym ciekawym akcentem.
Nie będę cię utrudniał, żebyś mógł sobie zmontować w miarę <laughs> spójny materiał. Niedługi, niecałe 20 minut. <laughs>
20 minut materiału, czyli dodać muzykę, logo i do publikacji.
Dzięki za oglądanie.
<laughs> Karol Chodyna.
Przemysław Kuciński, on wynajmuje, ja sprzedaję drony i tak se gadamy czasem do tej kamery.
Dokładnie.
Do następnego.
Cześć.
Myślę, że ten skaner 3D jest niezbędny w mojej firmie.
Myślę, że tak. Skaner 3D to jest coś, czego
Wszyscy po prostu potrzebujemy.
wszyscy tego potrzebujemy, ale nie do końca jesteśmy tego świadomi. No.
Ja tego potrzebowałem, zanim wiedziałem, że to istnieje.
<laughs> Co, zeskanujesz sobie co? Od czego zaczniesz? <laughs> Co będzie twoim pierwszym skanem, słuchaj? <laughs>